No tak, jeśli chodzi o szkołę numer dwa przy Słowińskiego, to niewiele pamiętam, ale wtedy jeszcze, bo to był pięćdziesiąty szósty rok, jeszcze nie wprowadzono, albo ja, ja przynajmniej nie pamiętam lekcji religii. Natomiast już w drugiej klasie i, i w trzeciej, bo to już byłem w, tutaj w piętnastce, to wtedy już była lekcja religii.
Tak. Tak.
I pamiętam właśnie każdy, każdy dzień, to znaczy pierwsza lekcja rozpoczynała się od modlitwy. Nie tylko religia. Pierwsza lekcja się od, od, od modlitwy i potem ostatnia lekcja też się kończyła modlitwą. I oprócz tego właśnie była, znaczy była, była też nauka religii.
Ale kto te modlitwy prowadził?
No nauczyciel, który miał akurat nie pierwszą lekcję.
A, nau- no właśnie, nauczyciel, bo to jest to, że wszyscy mówią, że ci nauczyciele to byli czerwoni, e, po prostu nie można.
Tak, tak, tak. Nauczyciel, który miał pierwszą lekcję. Nieprawda, nieprawda, to znaczy to, no być może właśnie, ja tam nie pamiętam indoktrynacji właśnie w szkole podstawowej, natomiast indoktrynację w szkole średniej pamiętam.
No właśnie, właśnie powiedz o tym. Tak, ale jeszcze wróć do szkoły podstawowej.
Tak, nie, nie, znaczy to nie pamiętam nazwisk.
Czy jakieś nazwiska pamiętasz?
To muszę sobie przypomnieć i to szkoda, bo to byli bardzo cenni nauczyciele. Wiem, że uczyli bardzo rzetelnie, no zgodnie z, z podręcznikami, znaczy to zgodnie właśnie z, z programem, ze swoją wiedzą, tak.
Uczenie.
No pamiętam, aha, znaczy, o nie, pa, pamiętam właśnie jednego właśnie nauczyciela, dwóch nauczycieli pamiętam, bo, bo to jest właśnie bardzo cenne, czego nie ma w obecnej szkole, a mam nadzieję, że po reformie oświaty będzie, kształcenie artystyczne. Była nauka rysunków, to się nazywało rysunki, czy tak, prace ręczne też, ale nauka muzyki, muzyki, nauka śpiewu, śpiewu, śpiewu.
Tak. I pracę ręczną. Śpiew, śpiew to był.
I pamiętam dwóch nauczycieli. Uczył nas y, prac plastycznych, y, rysunków y, Miłosz Matwijewicz.
O, to znana postać.
To też właśnie znana postać z Kresów, niesamowity, znaczy to niesamowity akwarelista.
Artysta malarz.
Dlaczego ja właśnie jego znaczy zapamiętałem? Znaczy dlatego, że był szalenie miłym i szalenie takim no, ciepłym człowiekiem. To jest, to jest wybitny akwarelista. Szkoda, że on tak trochę, on już odchodzi. Gdyby udało się właśnie jego tutaj zaprosić, to są, ja sądzę, że jego ostatnie lata, ostatnie miesiące. Niesamowity człowiek. I, i, znaczy, dlaczego pamiętam? Dlatego, że on znaczy, zmuszał nas do malowania akwarelami i, i ja się nauczyłem malować akwarelami. Pamiętam zawsze, że ten wrzesień rozpoczynał się od malowania liści, czy w ogóle parków. Właśnie ta umiejętność właśnie to doboru tych różnych barw, począwszy od zieleni, skończywszy na czerwieni, brązie, to to jego taka, załóżmy, znaczy jego szkoła, znaczy jego szkoła. Poza tym też również sobie zapamiętałem i nawet wiem, gdzie on mieszka, na ulicy Sułkowskiego, że, że, że pewnego, znaczy to dnia, nie wiem, znaczy to dlaczego, przyszedł, przyszedł na, na lekcję i mnie wybrał, mówił, że zapomniał śniadania. Idź, Stefan, Stefanie, idź tam do, po, do, do, do mojej żony i tam weź śniadanie. Bo wtedy nauczyciele, no wiadomo, no, no wtedy nie było
No tak.
pieniędzy. Każdy przynosił śniadanie, także, także to zapamiętam. Natomiast drugi nauczyciel to też był, to był muzyk, ale chyba taki muzyk, który miał pewne kłopoty ze sobą. Myśmy to chyba nawet znaczy to wyczuli. Urbaniak się nazywa, Urbaniak, i uczył nas śpiewu. No chyba tak, jednak też uczył nas międzynarodówki, to trzeba przyznać. Uczył nas międzynarodówki, śpiewu.
Ale hymn się uczyli.
Tak, ale...
A rotę też?
Proszę?
Rotę też?
Tak, nie oczywiście, no zaczynało się od, od hymnu, znaczy to roty wszystkie, wszystkie plus, plus międzynarodówka.
Tak, no oczywiście. Tak, tak. Tak.
Chociaż trzeba przyznać, znaczy to, że, że ta międzynarodówka, jeśli chodzi o melodię, to jest nie najgorsza. Jest to, jest to melodia marszowa. No i dlaczego też ta międzynarodówka mnie tak utkwiła? Jak potem, jak spędzałem lata w więzieniu, to jak, jak były takie, takie drobne niezadowolenia, znaczy to buntów, jak to więźniowie chcieli się przeciwstawić służbie więziennej, to zaczynali śpiewać Wyklęty powstań ludu ziemi. Utożsamiali się, no to po prostu, że to jest, to była pieśń, znaczy to ludzi odrzuconych, znaczy ludzi, znaczy odrzuconych.
Ludzi Solidarności zamkniętych w więzieniu, wyklęty powstań.
<laughs> No, nie, nie, no to no, ja, ja mówię o, o, o kryminalistach, nie, nie, nie mówię o tych Solidarności. Natomiast jak tu był bunt w więzieniu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku bydgoskim, to tu na pewno, bo to już jest udokumentowane, śpiewano głównie międzynarodówkę w czasie tego buntu.